Z tej strony Young Mistrz. Dzisiaj ze mną jest XX.
Siema.
Dzisiaj sobie zagram właśnie z XX-em w starcie solo. Więc spoko.
No to gramy.
Dobra, władowała nam się mapka. Ojej, sorry za internet. Ale tak już bywa.
No dobra, jestem.
O kurde, El Primo.
Dobra. Idę na tego El Primo.
Aj.
Dobra.
Jak chcecie więcej odcinków z XX-em, to zostawcie dużo łapeczek w górę. Będzie więcej odcinków z XX-em. Aj. <clears throat>
Coś mnie zablokowało, wiesz?
Tak to bywa. 4 minus.
A możliwe, bo korzystałem z tego samego internetu, więc...
Dobra, zrobimy jeszcze jedną rundkę i wejdziemy na...
Game Graba.
Tak. Ja mam wersję po polsku, a XX ma wersję po angielsku akurat. Więc on mówi Game Grab. Ojej, no ten internet mi nie sprzyja za bardzo.
No, mi właśnie teraz też nie sprzyja.
Ja przemieszczę swoje położenie, okej, tutaj już jest internet lepszy. Lecimy na tą skrzynkę? A nie.
Ej, ja już mam pomysł, jak nazwiemy film.
No.
Przegrane duosy z XX-em.
No nie wiem, nie wiem. To tylko ty wymyśliłeś, ale film się inaczej nazywa.
Jak?
Gramy w Brawl Stars część 2.
Aha, dobra.
Bo nagrałem już wcześniej. Jak nie oglądaliście wcześniejszej części, jak grałem sam, też Karlem, to To warto zobaczyć, bo naprawdę fajnie mi poszło.
Oj. Dobra, teraz przyjdziemy na Game Grab.
Zbiory klejnotów. Okej.
Spoko, gramy. A może jeszcze kogoś zaprosimy?
Nie wiesz?
Dobra, dawaj.
Tylko sprawdzę.
Jakiś...
No tak, tylko ty jesteś aktywny.
A, czekaj, zaproszę sobie. No dobra.
Nie, nie zapraszaj.
Dobra, gramy z randomem.
Okej, jesteśmy na rundce. Spoko.
Dobra, dawaj.
O kurde, o kurde. Nie.
Dobra, leży, leży.
Słabo.
Piper. Walczę z Piper teraz. Mhm.
Piperka jest dobra.
Leży Piperka. Dobra.
Ja mówię Piperka, ale to jest Piper. O kurde.
Dobra,
Ale zmarnował te kombo, nie?
O. Dobra, dawaj.
Aj. Ojej.
Trzeba kogoś zabić. Dobra, Penny. O, sobie wyrzucnie. Dawaj tam go, tym Karlem.
XX, weź wyjmij gumę, bo trochę cię za bardzo nie słychać.
Dobra, jest okej.
Dzisiaj mi wyjątkowo słabo idzie. Nie. Proszę wyczyścić ten nick. Typek, który ma Broka, ma bardzo brzydki nick.
Dobra, trudno. No.
Dobra, ta gierka na mnie wyszła. Znowuż.
Słabo. A może byśmy zagrali w piłkę nożną?
No spoko, tylko że muszę ci dać tego przywódcę. Nie wiem. Kogo myślisz? Carla, El Primo, Poco, Shelly, Nita, Colt, Bull czy Jessie?
Ja biorę Bulla, weź se coś Jessie na przykład. Nie wiem, nie, weź se coś.
Dobra, Colta wezmę. To daję ci przywódcę.
Dobra. Piłkę nożną.
A nie, czekaj.
A teraz zobaczymy, jaki masz profil. Masz 1367 pucharków. Dużo. Masz El Primo, Colta, Bulla, Nitę, Shelly, Broka, Penny, Jessie, Carla, Poco i Barleya. No fajne postacie, muszę ci powiedzieć.
Ja zrobię sobie skin.
No ja sobie zobaczę, co jest w sklepie. O! Oferta specjalna, mega skrzynia.
Ja mam losowego epika za 170 gemów.
A ja mam...
Pokaż. Okej. Ty masz. A, dobra, ty masz też Brawlera. Tylko że... Poczekaj.
Okej.
Ej, jakie masz brawlery? Czekaj, z rzadkich zielonych brawlerów. Jakie?
Ja mam zadymiarza, bo ja mam wersję po polsku. Nie. Luken jest słaby.
Dobra, może...
Nie.
Hej, dasz mi tego przywódcę?
Nie da się. Muszę cię usunąć i ty mnie zaproś teraz.
Dobra. Już cię zapraszam, ja mam strasznie dużo znajomych. Dobra. Spoko.
Dobra. Ja Karla sobie biorę. Zadyma. Ja w piłkę nożną jestem bardzo, bardzo dobry. Wygrałem kiedyś grę.
No, ja też. Ja w piłkę nożną praktycznie nie gram. A ja zagrałem z 2-3 razy. Więc fajnie. O kurde.
Co?
Nie mogę się ruszać. I tak nie za fajnie. O, dobra.
Okej, zabita Shelly.
Ej, nie, ale ten internet nam tak szwankuje. Czekaj, Nita, szybko dawaj ją. Dawaj ją na tyle. Dobra. Leży. Dobrze.
Bierz piłę. Okej. Jak na razie dobrze nam idzie.
No, tylko...
Musimy go osłaniać. Spoko. Ja strzeliłem.
Spoko, dawaj. Ja to prowadzę. Dawaj. No i to.
Ej, ona przyjęła piłkę. Dobra. Szybko. Piłka, piłka.
Ból, idź sobie.
Pomóż mi. Nita ma piłkę.
Czekaj. Dzisiaj mi wyjątkowo słabo idzie.
Chrońcie go. Chroń go. Dobra. Nice. O, w końcu wygrana gierka.
Dobra.
O, Star Token. To mi się przyda.
No, mi też. I w sumie to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. My się żegnamy. Cześć!
Cześć.